Biomaxima jest polską firmą działającą w szeroko rozumianym obszarze biotechnologii na rynku diagnostyki laboratoryjnej. Jest jednym z dwóch krajowych producentów odczynników do diagnostyki in vitro. Wszystkie produkty spółki spełniają najwyższe standardy.
Biomaxima od dwóch lat konsekwentnie prowadzi politykę konsolidacji polskich firm działających w obszarze diagnostyki laboratoryjnej. Dzięki środkom pozyskanym z giełdy papierów wartościowych kupiliśmy firmy Biofarm, Polab, a ostatnio Emapol.
Firma jest również dystrybutorem produktów uznanych światowych firm diagnostycznych, jak między innymi Nova Biomedical, Mitsubishi Chemical, Dirui. W produkty zaopatruje ponad dwa tysiące laboratoriów w Polsce. Eksportuje również na rynki Austrii, Danii, Litwy, Łotwy, Rumunii, Tunezji, Egiptu, Indonezji. Wizją spółki jest budowanie wartości firmy i przewagi konkurencyjnej poprzez najwyższą w branży efektywność gospodarczą, nowatorskie produkty, niestandardowe rozwiązania, dzięki pasji i zaangażowaniu wysoko kwalifikowanych i zmotywowanych specjalistów.
Obecnie strategia firmy polega przede wszystkim na pozyskiwaniu rynków eksportowych, stąd nasza obecność na wielu prestiżowych wystawach zagranicznych.
Oferta spółki obejmuje szereg produktów, od odczynników diagnostycznych do badania parametrów biochemicznych krwi i innych płynów ustrojowych wraz z analizatorami, szybkie testy diagnostyczne do wykrywania chorób infekcyjnych, markerów nowotworowych, markerów zawału serca, środków uzależniających wraz z czytnikami, systemy do analizy moczu, odczynniki hematologiczne wraz z analizatorami, analizatory jonoselektywne wraz z odczynnikami, aż do analizatorów immunologicznych, markerów kardiologicznych wraz z odczynnikami, glukometrów do użytku profesjonalnego i analizatorów do badań gazometrycznych i parametrów krytycznych krwi. W dwa tysiące dwunastym roku dzięki konsolidacji spółki Emapol rozszerzono ofertę produkcyjną o podłoża bakteriologiczne, krążki antybiotykowe oraz testy do identyfikacji mechanizmów lekoodporności. Misją Biomaxima jest ścisła współpraca z laboratoriami w oparciu o wysokiej jakości odczynniki i testy, aparaturę diagnostyczną na najwyższym światowym poziomie oraz służenie radą i pomocą. Firma otrzymała wiele nagród i wyróżnień. Od dwa tysiące dziesiątego roku jest notowana na rynku New Connect giełdy papierów wartościowych w Warszawie.